W Otwocku przy ulicy Kościelnej siedem pojawił się baner. Na tropie śledztwa dziennikarskiego udało nam się dotrzeć do osoby, która wywiesiła ten baner. Jak się okazało, dziewczynką ze zdjęcia jest pani Agata, a fotografia obok przedstawia człowieka, z którym mieszkała wraz ze swoją mamą.
On się pojawił, jak ja miałam siedem osiem lat. On się stał konkubentem mojej mamy. Bo ja nie miałam ojca i miałam do niego na pewno zaufanie. Bo chciałam mieć zaufanie, bo chciałam mieć ojca. On mi pomagał w odrabianiu lekcji. I to na tym polegało, że siedząc przy mnie to robił. Ten baner to jest krzyk, to jest krzyk, to jest odpowiedź moja na to, co dostałam z prokuratury. A co dostałam z prokuratury? Powyższe zdarzenia wyczerpuj-, powyższe zdarzenie wyczerpuje znamiona czynu określonego w artykule dwieście paragraf pierwszy Kodeksu Karnego, który zagrożony jest karą pozbawienia wolności od lat dwóch do dwunastu. Zgodnie z treścią artykułu sto jeden paragraf jeden Kodeksu Karnego karalność przestępstwa zagrożona karą pozbawienia wolności przekraczającą pięć lat ustaje po piętnastu latach od jego popełnienia. Przestępstwo, które ten człowiek mi zrobił, wygasło trzydziestego pierwszego grudnia dziewięćdziesiątego czwartego roku. Tak działa prawo w tym kraju. A ludzie, którzy... A ludzie tacy jak ja mogą do końca życia nie przypomnieć sobie tych zdarzeń. Więc nie może być tak, że takie przestępstwo ulega przedawnieniu. I ten baner ma być, jest moją odpowiedzią między innymi na to, co napisała mi prokuratura.
W tego typu przestępstwach, molestowaniu to jest piętnaście lat <clears throat> od chwili popełnienia czynu. Ewentualnie jest to jeszcze druga możliwość, kodeks stanowi, że nie może to przedawnienie ulec wcześniej niż pięć lat po ukończ-, po ukończeniu osiemnastu lat przez osobę, osobę pokrzywdzoną. To i tak jest dość krótki okres czasu. Nie jest to długi okres czasu, na pewno.
Później przychodzi ten moment, kiedy sobie człowiek zdaje sprawę z tego, jak zaczyna dojrzewać, co się stało tak naprawdę. Ten moment powoduje, że, że człowiek zapada w taki we wstyd, we w strach, w lęk. Ta osoba nadal jest. Ona, ona jest w naszym otoczeniu i z jednej strony jest tak, kochamy matkę, nie jesteśmy w stanie tego powiedzieć matce, bo zmarnujemy jej życie.
Więc boimy się odrzucenia tak naprawdę. Tak jak ja teraz wiem, że tak naprawdę czego się bałam. Bałam się odrzucenia, że ona, że ona tego nie zrozumie, że, że pomyśli, że to jest nieprawda.
Jest też tak, że dziecko, że bardzo często sprawcą jest osoba, która jest dla dziecka bliska. Dla dziecka jest wtedy więc wielkim problemem mówienie o tym, bo, bo ono się boi, że ten dorosły pójdzie do więzienia. Znaczy dziecko, które jest molestowane przez tatusia, wcale nie chce, żeby tatuś szedł do więzienia, bo ono go kocha. Ono tylko chce, żeby tata przestał to robić. Dziecko boi się po prostu o tym mówić. W związku z tym ten czas, który jest potrzebny, żeby zacząć o tym mówić, jest tak naprawdę trudno powiedzieć, od czego zależy, bo teraz jednemu wystarczy na to tydzień, drugiemu rok, trzeciemu pięć lat, a czwartemu wystarczy, będzie trzeba na to lat trzydzieści. Jeśli zacznie o tym mówić po trzydziestu latach, to oczywiście można mu pomagać terapeutycznie, ale już o jakichkolwiek działaniach prawnych trudno wtedy mówić.
Ja chodziłam do szkoły i ja powiedziałam to. Znaczy, co powiedziałam nauczycielce? Nauczycielka zauważyła, że ja się nienaturalnie zachowuję w szkole.
Była nauczycielka pani Agaty, wspominając szkolne momenty z życia jej uczennicy, pamięta słowa, które ona jej wtedy powiedziała.
Przychodzi Agata i ze łzami w oczach, że czuje się taka brudna. Ona wtedy w liceum była.
Pedagog była także częstym gościem w rodzinnym domu pani Agaty, jednak od pewnego momentu przestała tam bywać.
Właśnie to, że jak dobrze pójdzie, to będę miał i starą, i młodą.
Tak powiedział?
No tak, przecież tam było nas kilka osób. W domu u y, pani Danusi, u mamy Agaty.
I po tym czasie, jak pani to usłyszała, przestała pani ich odwiedzać.
To mnie tak zraziło, że ja po prostu unikałam kontaktu. Bałam się, żebym czegoś nie zauważyła. Ja się sama siebie bałam.
Napis na banerze sugeruje, że pani Agata to nie jedyna ofiara. W tej sprawie pojawiły się informacje od świadka naocznego.
Stał przed dzieckiem. W spodenkach tylko, to było lato. Ona siedziała na krzesełku. I mu grzebała w majtkach. Bawiła się tym, on ją głaskał. Pełno zabaweczek miała, lalki Barbie czy coś, nie pamiętam już, ale jakieś zabawki dużo. Pobawił się z nią trochę, coś do niej mówił, to ona znów się bawiła nim.
No ale czym się bawiła?
No, jego czym? Genitaliami. To dużo osób to widziało. No dzieci moje widziały, koleżanki.
Po, jak poszłam do... to tam przez lornetkę oglądali to. A no, ale co ja mogłam wtedy, jak on... Yy, bo yy, mama to ono nie, ale on to zawsze się otaczał elitą, ludźmi na wysokim stanowisku, jemu to może każdy, no.
Udało nam się nagrać rozmowę pani Agaty z dziewczyną, która może być ofiarą zdarzenia opisanego przez świadka naocznego.
Nikt nie musi wiedzieć o tym, że będzie...
Ja tylko wiem, że zawsze bałem się przychodzić do pracy domowej.
Bałaś się. A czego się mogłaś bać?
Wybraliśmy się do osoby, której fotografia umieszczona jest na banerze. Niestety nie udało nam się uzyskać informacji dotyczącej tej sprawy.
Nie i sobie nie życzę po prostu, żeby prasa się tym zajmowała, bo ja w tym tygodniu złożę sprawę do sądu.
Powiem pani, dla mnie to jest szok i w ogóle ja nie jestem kolegą mojego ojca. Bardzo grzeczny, sympatyczny człowiek. Tylko tyle mogę na ten temat powiedzieć.
Pedofile to nie tylko te niziny społeczne. To się zdarza w normalnych, dobrych, szanowanych domach. On był szanowaną osobą. Świetny, dowcipny, miły, zabawny. Każdy go tak postrzegał. Każdy. A tak naprawdę to jest zwierzę. Bez żadnych uczuć.
Jak duże muszą być emocje dotyczące tej sprawy, skoro ludzie posunęli się do działania przeciw prawu.